Skipcio, widzisz? What the fuck? What the fuck?
Teraz żeś dostał buła na łeb.
Co się dzieje? Ej, ej, zbugujecie mi licznik widzów online. What the fuck? Wyszło poza ramkę.
<laughs>
O Boże, o Boże.
Ej, w ogóle jak on pobiera liczbę ludzi na streamie? To jest fajne też.
Witam wszystkich, pozdrawiam was.
<laughs> Wyjebało poza ramkę ta liczbę ludzi.
Pozdrawiamy Boxdela, dziękuję bardzo za wjazd na kanał.
Lajtowo, piona.
Nie mogę po prostu w to uwierzyć.
Jaki sympatyczny ziomek, nie?
Zepsuliście mi licznik, co byście narobili? <laughs> Nie no, dzięki, dzięki, wielkie dzięki. <laughs> Jeszcze mnie zabili. O Boże, moje serce.
No i to jest dobre. Trzymaj się, gajowy.
Dajcie mi więcej serduszek. <laughs>
Jak on ma wyjebane na czat chyba teraz.
Pozdro od Boxdela.
O.
Pozdrawiam cię, w końcu zrobiłeś mi rajda, Menelu. Czekałem, kurwa, 4 dni.
<laughs> Wiedziałem.
Pozdrawiam serdecznie. I powiem szczerze, że skóra. Patrz, Boxdel, killa robię dla ciebie. Boxdel. O chuj, dobra,
Spasiba.
To ładny kurwa frag.
nie robię nic. Nie robię nic. Robię lachę w CS-ie.
Zamknij łeb, kurwa.
Pozdrawiam cię, Michał.
Kafelko.
Dawaj na Counter Strike'a o 1000 zł się zakładamy i gramy.
<laughs> Gramy w Countera o 10 zł. No potem wpadnę pograć. <laughs> Ty kurwa kafelko. Trzymaj się, Rafon. Piona.
<laughs> Siema Boxdel, co to się stało, że rajdzisza dostałem? Witam widzów Boxdela, dziękuję. <laughs> Ej, chyba ktoś chce pobić nasze najlepsze rajdy. Chyba ktoś chce pobić nasze najlepsze rajdy, masakra. Ale nie, nie pobijecie, nie pobijecie, odwdzięczymy się któregoś razu. Jak na razie najlepsze rajdzisze są u nas.
Spoko.
Kurczę, ale ludzi biło, masakra. Dziękuję, dziękuję bardzo, bardzo zajebiście, bardzo serdecznie za rajdzisza.
To też jest dobry klik.
No tego się nie spodziewałem, nie? Ja tu przed chwilą ludziom powiedziałem, nie, spokojnie, na razie żadnych rajdów nie robimy.
Słuchać mnie, czy nie?
A tutaj nas zaskoczyli. Dzięki! Dzięki, dzięki. Masakra. <laughs> Oglądacie pewnie mojego live'a teraz, nie? Mogę się założyć. Mogę się założyć.
To trzymaj się, wagon.
Wbijam do niego. Euro Truck Simulator 2 Multiplayer.
W tym momencie mnie nie wozem.
Wbijajcie, pozdrawiajcie od Reziego. Uwaga, ciekaw jestem reakcji.
Wiecie tam o co chodzi z tym licznikiem?
Na chwilę licznik subów ukryję. Tam jest licznik subów.
On też robi rajdy. On też robi rajdy.
Dawajcie suby, żeby był giveaway. Dawajcie suby, ale na chwilę go wyłączam.
Wzięli się na niego.
O, Boxdel nas zrajdował. Oho ho. Boxdelku.
Wbija do mnie.
Porywamy cię, o ty gnoju jeden. <laughs> O ty cwaniaku.
Witam cię, Marcela. O,
Zostałeś porwany.
O, Boxdel nas zrajdował. <laughs> Ma mnie! O! Boxdelku.
Wbija do mnie. Jest dobrze.
Porywamy cię, o
Dobra, lecimy dalej w takim razie. Lecimy dalej z potężną dawką rajdów jeszcze pod koniec.
Ej, 86 osób?
Czekaj, bo nie mogę takiego głupiego.
Czekaj, bo ja nie widzę.
A to może tak ktoś jaja robi.
No jak ja robię przez... <laughs> Ej, ja mam tu na drugim monitorze, ja sobie tam wejdę.
A żeby się czerwono zrobiło. Pozdro.
Czekaj.
A ja oglądałem, myślałam, że dzisiaj lew będzie na live.
Ej, myśmy nagrywali odcinek i oglądali Boxdela, a teraz Boxdel jest u nas.
No.
Czekaj, czy ja się tam widzę na tym?
Rany boss. Jezus, jesteśmy sławni.
Ej, w porządku są oni.
Ej, 390 osób.
To jest takie urocze.
Dzięki Boxdel.
Mi się takie coś podoba strasznie.
Ja jestem w ogóle pod wrażeniem, ile ty masz ludzi na tych live'ach.
Dobra, nie się nie podniosę.
I normalnie... Ale nie, ogółem. Masakra.
Dzięki.
Ej, mogę sobie to nagrać?
No.
Czekaj, ja sobie to aż nagram.
Ja pierniczę, to jest takie super przyjemne, nie?
Czekaj, Boxdel, chwilę. <laughs> O, szlak.
Ej, czerwona jestem, jak ja wyjdę tak? No.
Czekaj, bo ja już nie wiem, co się tu czym robi.
Jeszcze w podkoszulku Rafała.
Bach.
Jaja.
Gdzie te... Puh. Nie nagram na tamtym kompie.
Masakra.
Ej, to jest coś niesamowitego. Ja pierdzielę.
Możemy im serduszka wrzucić jeszcze, to będzie fajne.
Rafał, patrz na nasz rekord w widzach. Nie no dobra, nie rekord, ale 300 osób.
Zarzućmy im serducha jeszcze, bo są naprawdę miłymi ludźmi, nie?
Dzięki, Boxdel, dzięki.
Masakra.
Widać, że się cieszą z tego, to jest super.
Dzięki jeszcze raz.
Nawet jakiś donate przyszedł.
Nie są tacy, wiecie, tacy...
Nawet nie wiem, gdzie mam OBS-a.
To nie są tacy, oni nie są tacy pewni siebie jeszcze, tacy...
Pozdrawiam z Krakowa. Mister
No ładnie.
Oni nie są jeszcze takimi rasowymi streamerami, nie?
Kertes jakieś 5 zł. No tak, dobra, my z okolic Krakowa jesteśmy.
Dzięki Boxdel za... Pozdrawiam z Krakowa.
Starają się, to jest mega fajne.
Jeszcze nawet pozdrowienia pisamy.
Mi się bardzo podoba. Lubię takie coś, naprawdę.
Lol.
5 złotych. Pozdrawiam z Krakowa, uśmiech.
Patrz, jakie serduszka. Ciekawe, co tam w ogóle mówi.
To weź go tam odpal.
No ja nie wiem, co tu się dzieje teraz. Ja nie OBS-a w ogóle.
Odpal go tam.
OBS jest.
Szybko, zanim pójdzie.
Już, już, już.
Szybko, szybko. Czemu tutaj nie włączysz nagrywania?
Największy rajd do tej pory mieliśmy od Plagi.
Nagrywasz to.
Ach, nie wiem, jak to nagrywa.
Masakra.
Aha, to się już nagrywa tutaj.
No.
Dzięki Boxdel jeszcze raz za...
Nagrywają sobie rajda.
Chyba nie uśniemy.
Spoko, nie ma problemu. Jak coś, to wpadaj na
Zaraz będzie giveaway w ogóle.
Chyba nie uśniemy w nocy.
archiwum i sobie obczaisz.
No.
Mi jest bardzo miło, miło mi było was zrajdować.
Patrz, ile serduszek, to chyba dla ciebie wszystkie.
Pozdro to ziomal, pozdro.
On tego nie widzi. What the fuck?
Ale bym szlugi rako.
O, chyba rajd mamy.
No, dopiero, wow.
Bo jakoś za dużo ludzi tutaj jest teraz w tej poczekalni.
O, Boxdel mi wjechał, nie mówcie.
Jeszcze
Dzięki, Boxdel. Boxdel, dzięki.
Nareszcie, Boże.
Co się teraz na tym czacie dzieje?
No i dziękuję również.
Dzięki, Boxdel, kumplu, nie? Kurde. A po subach zauważyłem, bo mi suby zaczęły wchodzić, nie?
To jest spoko.
Mówię, kurde, chyba jakiś rajd jest, nie?
Ludzi tutaj jest teraz w tej poczekalni.
O, Boxdel mi wjechał.
Kurde, Boxdel, dzięki mistrzu.
No i piąteczka.
To jest jednak, co Boxdel, Boxdel, nie?
I to jest właśnie ta magia reakcji, nie? Kurde. Nie widzę donate'ów, mam nowy serwis jakiś, kurde.
O, Boxdel wbił! Siema, Boxdel.
Siemanko.
No nieźle.
Jak to jakiś przyjemny koleś jest.
Siema, Boxdel.
Siemanko.
Ale to będzie zaraz spam. Kurde, to jest dobra morda. Zaraz tu oszaleje licznik. O panie, to jest największy rajd w takim razie. Naczelny beatbuster YouTube'a wbił na channela.
To brzmi tak dziwnie trochę. Dziwnie się czuję z tym.
Panie i panowie, co się dzieje?
Już nie używam tego przydomku. Jestem samozwańczym.
<laughs> Siema, Boxdel. Mam nadzieję, że się widzimy za parę dni na tym w ogóle, na IEM-ie.
Chyba będę. Znaczy będę na pewno, ale czy się zobaczymy, to nie wiem. bo nie wiem, czy się ten.
Pewnie się jakieś piwko wypije czy coś.
Czy cię znajdę.
Dzięki za rajda,
I czy ty mnie znajdziesz.
No, Flotar gra z nami teraz, Lola gra.
Ale ja się boję już tego, bo ja już wiem, co się dzieje, jak jestem właśnie.
<laughs> Nie denerwuj się,
Opowiem wam coś. Trzymaj się, diabeł.
Dzięki za rajdzik. To jest potężny rajd.
Piątka, kocie.
Ja pierdykam.
Streamuję właśnie.
Jak? O, Boxdel mi rajda chyba zrobi zaraz, kurczę, wiesz?
Się pewnie bardzo zdziwi. Pozdrowienka od dzióbka. Dziękuję, dobra, wbiję.
Tak mi się wydaje. Pozdro od Boxdela. A ty, Yoshi, co tam robisz?
<laughs> A nic, właśnie miałem odpalonego twojego live'a.
Słuchajcie, mam już pozdro od Boxdela. Dziękuję, Boxdel. Czekałem na ciebie, kurczę, na rajda. Słuchajcie, Boxdel, w ogóle napisałem do ciebie na priv na Facebooku w jednej sprawie i kurczę, mógłbyś mnie dodać albo odpisać, albo coś w tym stylu, ale dziękuję bardzo serdecznie za rajda.
Tak, spoko.
Także dziękuję bardzo.
Spoko, spoko, dodam, nie ma problemu.
Ja już tutaj przysypiam, jak widzisz. Ja ogólnie tego pieseła już tutaj od dawna widziałem, że dzisiaj też pieseła używałeś, także fajnie, bo jesteś piesołowym bratem. <laughs> Pozdrawiam cię również.
<laughs> Spoczko, nie ma problemu. Ja też myślę, że nie będę ten.
Słuchajcie, mam już pozdro od Boxdela. Dziękuję.
Nie będę używał pieseła jakoś często, bo wiem, że to jest twoja tożsamość, więc też nie chcę ci jakby zabierać czegoś takiego, na czym opiera się twój imidż. Jakkolwiek to ten brzmi. Więc ja sobie jakoś tam ogarnę pewnie jakąś inną jeszcze maskotkę z tych face rigów i tak dalej, więc lightowo o to się martwić nie musisz, nie? Ja to jak najbardziej rozumiem i szanuję to.